Satnam, witajcie. Mam na imię Kasia. Moje duchowe imię to Kalyan Devjit Kaur. Bardzo serdecznie zapraszam Was na kolejną medytację Kundalini Jogi. Dzisiaj będzie to medytacja Gyan Chakra Kriya. Jest to medytacja, która przyciąga do naszego życia prosperity, obfitość i powoduje, że będą się w naszym życiu działy najróżniejsze cuda. W tej medytacji będziemy pracować z naszym sercem, centrum serca, czakrą serca. Kiedy łączymy się z uczuciami takimi jak miłość, wdzięczność, wchodzimy w wysokie wibracje, to przyciągamy do siebie dokładnie to, co wibrujemy, czyli cały ten dostatek, dobrobyt, obfitość, wszystko to, co jest nam potrzebne. Zmieniamy naszą świadomość, praktykując tą medytację. Zaczynamy zdawać sobie sprawę, że jesteśmy pełni i wszystkiego wokół nas też jest wystarczająco dużo dla nas. Nie zagraża nam konkurencja, nie zagraża nam ograniczona ilość dóbr. Tak naprawdę wszystko jest dla nas dostępne. Otwieramy się na nowe okazje i przyciągamy to, co jest dla nas potrzebne. Przyciągamy też poprzez siłę naszej aury, czyli pola elektromagnetycznego. Ona wtedy działa jak magnes, chroni nas przed tym, co negatywne, przyciąga to, co pozytywne, przyciąga obfitość. A zatem w tej medytacji pracujemy także z aurą. W tej medytacji pracujemy też z szczególną częścią naszej aury, czyli z linią łuku. Linia łuku rozciąga się od jednego płatka usznego do drugiego, tutaj przez linię włosów. I linia łuku jest mocą naszej intuicji, jest mocą tworzenia naszej własnej rzeczywistości. Silna linia łuku chroni w nas to, co jest pozytywne, a blokuje wszystkie negatywne energie. Kiedy mamy silną linię łuku, znamy swój cel, mamy swoje zdanie, nie można nami manipulować. Ta medytacja będzie wpływać też na naszą promienność. Zapraszam serdecznie. Zanim zaczniemy medytację, zestroimy się Adi mantrą Ong Namo Gurudev Namo. Oznacza to, że oddamy pokłon naszej wewnętrznej mądrości, wewnętrznemu nauczycielowi, aby prowadził nas w czasie tej praktyki. A mantrę zaśpiewamy 3 razy. Następnie zaśpiewamy mantrę ochronną, która też wzmacnia naszą aurę. Ad Gure Name, Jugat Gure Name, Sat Gure Name, Siri Guru Deve Name. Tę mantrę też zaśpiewamy 3 razy. Potrzyj o siebie dłonie.
Połóż dłoń w mudrze modlitwy na sercu, na mostku. Dociśnij kciuki do mostka, pozostałe palce skierowane w górę, łokcie są równoległe do podłogi. Zamknij oczy, weź głęboki wdech, całkowity wydech i wdech do mantry. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Ad Gure Name, Jugat Gure Name, Sat Gure Name, Siri Guru Deve Name. Ad Gure Name, Jugat Gure Name, Sat Gure Name, Siri Guru Deve Name. Ad Gure Name, Jugat Gure Name, Sat Gure Name, Siri Guru Deve Name. Weź głęboki wdech, wstrzymaj na chwilę powietrze i wydech. Połóż ręce na kolanach. A ja opowiem teraz o naszej medytacji Gyan Chakra Kriya. W tej medytacji będziemy siedzieć w pozycji łatwej, z wyprostowanym kręgosłupem. Oczy mogą być zamknięte. Będziemy wykorzystywać mantrę Sat Nam, Sat Nam, Wahe Guru, Wahe Guru. Sat Nam oznacza, że prawda jest naszą tożsamością, my jesteśmy prawdą. A Wahe Guru to jest mantra ekstazy. Wahe oznacza taki wow, wyraz zadowolenia ogromnego, a Guru to jest przejście z ciemności do jasności, od niewiedzy do wiedzy. Więc ta mantra oznacza taką ogromną radość, zachwyt, ekscytację z przejścia od ciemności do jasności, od niewiedzy do wiedzy. Tą mantrę będziemy śpiewać, śpiewamy ją mocno z punktu pępka. W medytacji będziemy wykorzystywać też mudrę, czyli ułożenie rąk, palców, które pieczętuje nam energię. Będziemy używać Gyan Mudra, czyli łączymy opuszki palca wskazującego i kciuka. Pozostałe palce są połączone i wyprostowane. I będziemy wykonywać ruch.
Ręce układamy na wysokości naszego serca w ten sposób, że trzymamy Gyan Mudrę tak, że spody dłoni skierowane są na zewnątrz, nie w stronę naszego ciała, tylko na zewnątrz. I każdą ręką będziemy wykonywać taki duży, kolisty krąg nad głową, z boku, z tyłu ciała i wracamy. Druga ręka też wykonuje kolisty ruch nad głową, duże koło w lewą stronę do tyłu ciała i wracamy. I teraz musimy skoordynować ruchy obydwu rąk. Kiedy prawa ręka idzie do góry i jest nad głową, zaczyna ruszać do góry lewa. Kiedy lewa jest już nad głową, prawa jest daleko z tyłu, z prawej strony i wraca na poziom serca. I potem rusza w górę. I w ten sposób cały czas w rytm mantry będziemy poruszać rękoma z Gyan Mudrą. Na ostatnie 30 sekund medytacji przyspieszymy i będziemy poruszać rękoma tak szybko, jak tylko potrafimy. To ja powiem, kiedy to będzie. A więc zaczynamy. Ja włączę nam zaraz mantrę. Zaczniemy wykonywać medytację, kiedy zacznie się mantra. Śpiewamy mocno z pępka, kręgosłup jest cały czas wyprostowany. Ręce w Gyan Mudra. Wykonamy wspólnie tą medytację przez 3 minuty. Można ją wydłużyć do 11 minut i ostatnie 30 sekund szybkie ruchy. Zaczynamy.
Satnam,
Śpiewaj mantrę.
Waheguru, Waheguru, Satnam, Satnam, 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 Waheguru,
Przyspiesz. Wykonuj ruchy tak szybko, jak potrafisz. Żeby zakończyć, podnieś ręce do góry, łokcie są przy uszach, Gyan Mudra jest nad głową. Weź głęboki wdech, wydech. I jeszcze jeden głęboki wdech, wydech. Ostatni głęboki wdech, wstrzymaj powietrze i wykonaj 7 skrętów ciała w lewo i w prawo.
Wróć do środka, wydech. Opuść ręce szeroko po aurze. Możesz dotknąć podłogi, maty, żeby się uziemić. Pozostań jeszcze chwilę w wibracji mantry. Zaobserwuj, co się zmieniło po tej medytacji. Zwróć uwagę do swojego wnętrza. Może czujesz przepływ energii. Może czujesz swoją aurę, linię łuku. Zaobserwuj wszystkie subtelne zmiany w Twoim ciele. Na poziomie fizycznym, emocjonalnym, energetycznym. A teraz otwórz oczy. Naszą medytację zakończymy mantrą Satnam. Zaśpiewamy 3 razy długie sat, krótkie nam. Prawda jest moją tożsamością. Potrzyj o siebie dłonie. Połóż dłonie na sercu w mudrze modlitwy. Zamknij oczy, weź głęboki wdech. Całkowity wydech. I wdech do mantry. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Bardzo dziękuję za wspólną medytację. Jeśli podoba Ci się ta medytacja, proszę polub film, zasubskrybuj mój kanał, pomożesz mi się rozwijać i docierać do osób, którym potrzebna jest praktyka jogi i medytacji. Będzie mi też bardzo miło, jeśli podzielisz się w komentarzu swoimi wrażeniami po praktyce tej medytacji. Dziękuję raz jeszcze. Satnam.